Dzień dobry Państwu. Dzisiaj naszym gościem jest pan Robert Gajda, wiceprezes Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, pan dzisiaj przyjechał do Opola trochę jak święty Mikołaj, żeby, żeby poinformować o finansowych, nowych finansowych możliwościach związanych z K P O i ochroną środowiska.
<laughs> Tak. Tak. Mhm.
Proszę przybliżyć nam.
Znaczy tak, ogółem z Opolem współpracuję, mówiąc szczerze, od samego początku, bo to była jedna z pierwszych mm, moich jak gdyby działań, jeżeli chodzi o to miasto, bo wiem, że były problemy z zamknięciem inwestycji z pieniędzy Fenikso, z pieniędzy poisiowych, czyli z poprzedniej perspektywy unijnej dotyczącej rozbudowy oczyszczalni ścieków. Starałem się pomóc tutaj, bo tam były problemy z uzyskaniem przyłączenia do energetycznego. Udało się to wszystko zrobić, w terminie wyrobiono się i najważniejsze, osiągnięto efekt ekologiczny tego całego przedsięwzięcia. Co najważniejsze, widać ewidentnie, że ta inwestycja, która powstała, przetrwała i ten ciężki okres powodziowy z zeszłego roku, więc widać ewidentnie, że pomysł na tą inwestycję był bardzo dobry i, i poszło to w dobrym kierunku. Ale co nie zmienia faktu, że są dodatkowe działania, na którym też zależy właśnie Opolszczyźnie, żeby też w to wchodzić. My oczywiście jako nowy zarząd pierwszy rok swojej działalności pracowaliśmy na strategii, która była przygotowana przez naszych poprzedników. Od tego roku już pracujemy na naszym planie, na naszej strategii.
Panie prezesie, czym one się różnią?
A czyli tak, przede wszystkim podeszliśmy bardzo ambitnie i mamy nowe perspektywy, bo przede wszystkim zdajemy sobie sprawę, że poprzedni rok to było zamykanie dwóch perspektyw, unijnej i poisiowej i funduszy norweskich. W tej chwili mamy na nowo właśnie Feniks, który wszedł, mamy K P O, które pędzi i galopuje i tu musimy jak najbardziej, jak najszybciej realizować te wszystkie inwestycje, bo wiemy, że tak, tam mamy do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku zakończenie inwestycji, więc trzeba się naprawdę pospieszyć.
Zwłaszcza, że tutaj czas gra rolę.
Najnowsza perspektywa Feniksowa jest do dwa tysiące dwudziestego siódmego plus minus dwa lata, więc w tym wypadku też mamy już, mówiąc szczerze, mało czasu. Ale trzecim takim źródłem jest fundusz modernizacyjny. To jest fundusz, który został utworzony na podstawie opłat za, opłaty za emisję, czyli te zwane E T S-y. Z tego my pozyskujemy pieniądze i z tego możemy prowadzić różnego rodzaju inwestycje. No teraz też pozyskaliśmy choćby na najnowszy, na najnowszą odsłonę programu Czyste Powietrze, którego po reformie uruchomiliśmy trzydziestego pierwszego marca, prawie dziesięć miliardów na to działanie dostaliśmy, więc tych działań na pewno jest dużo. Oczywiście skupiamy się w tej chwili, w tej perspektywie i poisiowej, i Funduszu Modernizacyjnej na sprawach energetycznych, bo zdajemy sobie sprawę, że niestety i nasze instalacje nie wytrzymują tego, choćby właśnie ta ustawa netbillingowa, która spowodowała, że ludziom nie, nie opłaca się w tej chwili montować fotowoltaiki, Fotowoltaiki była spowodowana tym, że mieliśmy bardzo słabej jakości sieci, one nie przyjmowały takiej ilości energii.
Właśnie.
Mieliśmy ceny minusowe, bo w sytuacji, kiedy jest największa ich produkcja, no to wtedy ceny spadały, dlatego też dosyć mocno zareagowaliśmy na to i z tych wszystkich trzech funduszy w tej chwili przygotowujemy przede wszystkim rozbudowę sieci na magazyny energii. Potężne pieniądze uruchomione właśnie w tym miesiącu był program na magazyn energii właśnie z Funduszu Modernizacyjnego, prawie cztery miliardy złotych przeznaczone na to.
Czyli chodzi o przygotowanie infrastruktury, żeby można było z-, znowu y, y, wystąpić z ofertą dla, dla prosumentów, żeby znowu inwestowali swoje pieniądze.
Dokładnie tak, żeby można było przyjmować. Żeby się opłacało znowu. Dokładnie tak, dokładnie tak. Chociaż przyznam szczerze, że mówię w tej chwili właśnie oferta Mój Prąd sześć zero, która weszła w zeszłym roku w połowie, mieliśmy przeznaczone kwotę czterystu milionów złotych, rozeszła się w ciągu półtora miesiąca.
A to świadczy o wielkim zainteresowaniu.
Yy, tak, dokładnie. Dzięki temu też Ministerstwo Klimatu i Środowiska znalazło pieniądze na kolejne działanie. Tam dostaliśmy dodatkową kwotę ponad miliarda złotych. To było sukcesywnie wykorzystywane, ta pula się kończyła już w połowie marca. Udało się teraz po raz kolejny zwiększyć o kolejne pół miliarda.
Mhm.
Ale tutaj też zaznaczaliśmy, że oprócz fotowoltaiki muszą być też magazyny energii, czyli żebyśmy też każdy z nas miał taki swój własny bank energii, który pozwoli na przytrzymywanie tej energii w tym okresie, kiedy ona jest najbardziej produkowana. Więc tu w tym kierunku poszliśmy i to nam się udało. No wiemy, w tej chwili jest na dobrej drodze legislacja odnośnie ustawy wiatrakowej, która też spowoduje, że ta gałąź się rozwinie, bo oni czekali w przedbiegach, mają dokumentację, wszystko przygotowane bardzo długo.
Długo to trwało, panie prezesie, to prawda.
No to też zdawaliśmy sobie sprawę, że te, te początki, gdzie tam naprawdę opozycja odrobiła pracę domową i próbowała zdyskredytować obecnie rządzących z tą ustawą, gdzie w tym wypadku to była racjonalne podejście do tego, bo oprócz tego, że mieliśmy tą odległość pięćset metrów od, od wiatraków, to też mieliśmy wymianę wiatraków na lepszej jakości, bo im lepszej jakości wiatrak, im mniej decybeli, im lepsza technologia, tym większe, większa punktacja i dzięki temu mógł i mniej uciążliwe dla środowiska.
I mniej uciążliwy jest dla środowiska.
Dokładnie tak.
Mhm.
Więc ta, ta jak gdyby część działania jak na, na pewno jest odrobiona. Jeżeli chodzi jeszcze o beneficjentów, bo tu przede wszystkim naszych mieszkańców interesuje, co dla nich jest.
Tak.
Czyli oprócz tego programu Mój Prąd, o którym mówimy, mamy Nasze Auto. Tam też jest kwota ponad miliarda złotych przeznaczona na wymianę samochodów na samochody elektryczne. Przy maksymalnym dotacji, tam jest do czterdziestu tysięcy dodatkowej dotacji dla każdego z naszych beneficjentów. Jest to dla osób fizy-, dla osób fizycznych i dla osób prowadzących działalność jako osoba fizyczna, nie dla, nie dla firm, nie dla instytucji. Mhm. Oczywiście tam będziemy chcieli poszerzać też ten program, ale to bardziej o jednostki samorządu terytorialnego, o parki, tam gdzie widać ewidentnie, że te samochody będą potrzebne.
No i trzecia, najważniejsza działka i akurat to jest moje dziecko, czyli program Czyste Powietrze reform, po reformie. W tej chwili, mówię, mamy przewidziane, że zapotrzebowanie w tym programie to jest około stu dwudziestu siedmiu miliardów złotych.
Panie prezesie, trochę samorządy narzekają, że w ramach tego programu Czyste Powietrze ogrzewanie gazowe odpada, które do tej pory
Tak. Tak. Tak, tak. No tutaj to niestety zgadza się.
było włączone niestety, a teraz okazuje się, że
To niestety nie jest nasz wymysł, to jest dyrektywa E P B D, która obowiązuje Polskę. My jako członkowie Unii Europejskiej musimy się dostosować do dyrektyw, które obowiązują w całej Unii. I ta dyrektywa mówi, z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku żadne pieniądze publiczne nie mogą być wydatkowane na źródła ciepła, które pochodzą z paliw kopalnych. No a niestety takim jest gaz.
a gaz jest paliwem kopalnym.
Dokładnie tak. My zdajemy sobie też sprawę, że sytuacja geopolityczna też spowodowała odejście od tego gazu, bo sobie zdajemy sprawę, że jest to bardzo, bardzo niebezpieczna sytuacja. Sami widzimy choćby okres kowida, gdzie sprawy, czy to właśnie COVID, czy to wojna spowodowały, że jednak te ceny, czy to węgla, czy gazu rosły niebotycznie, więc trzeba było po prostu interweniować na rynku, dlatego też zielona energia jest bardziej przewidywalna i bardziej bezpieczna i jest tańsza.
I jest tańsza.
Dokładnie tak. Więc trzeba inwestować wszystkie pieniądze w tym kierunku, ale oczywiście po reformie uruchamiając ten program Czyste Powietrze też zapowiedzieliśmy, że przygotowujemy ten okres przejściowy dla tych wszystkich, którzy nie zdążyli złożyć wniosków w zeszłym roku, czyli wszystkie rachunki, które były od dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do pierwszego, do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego i były na gaz, będą rozliczone. W tej chwili przygotowujemy właśnie montaż finansowy do tego programu, bo to musimy mieć dodatkowe fundusze, ale co ważne, to muszą być fundusze, które będą dotyczyły poprzedniego programu, ze względu na to, że nowych programów już na gaz nie można tworzyć. Ale na pewno w ciągu najbliższych miesięcy będzie właśnie ten łącznik dla tych wszystkich osób, które zainwestowały w gaz, będą mogły sobie rozliczyć ten, to działanie.
Panie prezesie, jakiego rzędu to będą dotacje? No powiedzmy, że jest jakiś indywidualny właściciel domku jednorodzinnego i...
Tak, znaczy tak, wszystko jest uzależnione przede wszystkim, dotacje są uzależnione od dochodów i od y, klasyfikacji energetycznej danego budynku. Tutaj też zmieniliśmy troszeczkę, po tej reformie zmieniliśmy mentalność naszą, jeżeli chodzi o działanie w programie, bo przedtem to były ważne statystyki wymiana kopciuchów, ale kończyło się to niestety w wielu przypadkach rachunkami grozy.
Mhm.
Gdyż przyjeżdżali, przyjeżdżali monterzy, montowali pompę ciepła do budynku nieocieplonego, wtedy mieliśmy te rachunki po kilkanaście tysięcy złotych.
I montowali różne pompy ciepła, powiedzmy sobie szczerze.
No więc właśnie, to, to była pierwsza reforma, którą nam się udało już przeprowadzić w zeszłym roku w kwietniu. Ograniczyliśmy całkowicie, wycięliśmy te chińskie bez certyfikatów, oczywiście, bo też są chińskie dobrej jakości i one się załapały, w tej chwili są na liście zielonych urządzeń i materiałów. I tutaj mówię, nie można dyskwalifikować, bo tu chodzi przede wszystkim o jakość tych produktów, a nie o kraj pochodzenia.
Jasne.
A, ale co najważniejsze, w tym wypadku zadecydowaliśmy, że zaczynamy od termomodernizacji. Czyli najpierw trzeba ocieplić dom, stwierdzić, w jakim on jest stanie, a dopiero do tego dobrać źródło ciepła. Wtedy to będzie naprawdę efektowne i będzie minimalnym kosztem dla naszych beneficjentów, a to, o to nam przede wszystkim chodzi.
A i zadecydowaliśmy, że w sytuacji ze względu na to, że było bardzo dużo nadużyć w tym maksymalnym stuprocentowym dofinansowaniu kosztów kwalifikowanych, tu też trzeba powtórzyć, że to nie jest sto procent wszystkich kosztów.
Mhm.
Podatek V A T jest, nie jest kosztem kwalifikowanym, to każdy z beneficjentów musi sam sobie za, zapłacić. I w sytuacji, gdzie mamy średnio około stu czterdziestu tysięcy dofinansowania na termomodernizację plus wymianę źródła ciepła, no to mamy około dwunastu tysięcy podatku, który beneficjent musi zabezpieczyć.
No tak, ale dwanaście tysięcy do stu czterdziestu tysięcy to jest i tak, to jest kropla w morzu.
Tak, to, to jest kropla w morzu, więc w tym wypadku wiadomo, sobie zdajemy sprawę, bo też tam się mówi, że ci najubożsi mogą nie mieć tych pieniędzy, ale w tym wypadku jest montaż finansowy połączony z kredytem, bo banki są gotowe udzielić na bardzo długi okres kredytowania na ten V A T właśnie, na ten wkład własny dla takich beneficjentów, ale co najważniejsze, nie zostawiamy tych beneficjentów samych, no bo sobie zdajemy sprawę, że te osoby, które mają stuprocentowe dofinansowanie, to są osoby wykluczone i energetycznie, i cyfrowo, więc trzeba je wspomóc, dlatego też zdecydowaliśmy się na rolę operatorów.
Mhm.
I tu właśnie tą rolę operatorów my liczymy na to, że przede wszystkim wejdą wszystkie gminy, bo do tej pory były tworzone punkty konsultacyjne w tych gminach. Mamy takich punktów około dwa tysiące sto z tego co pamiętam i te gminy mogłyby przystąpić w rolę operatora. W przypadku punktów konsultacyjnych płaciły, płaciliśmy im dwieście złotych, w przypadku operatorów to już jest kwota tysiąc siedemset złotych. Wynika to przede wszystkim też z większej liczby działań, które musi przeprowadzić operator, bo operator w tej chwili będzie musiał przeprowadzić takiego beneficjenta od złożenia wniosku, stwierdzenia, do której grupy on mu należy, przysługuje mu dofinansowanie, pomoże mu w wyborze audytora, bo to też jest ważne, wprowadziliśmy obowiązkowy audyt energetyczny, który stwierdzi, jakie rzeczy w rzeczywistości musimy zrobić w tym domu, żeby osiągnąć efekt ekologiczny, a nie co nam powie wykonawca, bo na czymś może więcej zarobić. Tu audytor nam powie, że potrzeba, załóżmy, wymiany kilku okien, do tego dochodzą drzwi, ocieplenie poddasza, dokładnie tak, i dopiero wtedy dobierze nam odpowiednie źródło ciepła, bo w jednym miejscu sprawdzi się pompa ciepła, a w drugim się sprawdzi piec na pelet, a jeszcze w innym będzie piec zgazowujący drewno.
Odpowiednie ocieplenie, tak, tak, tak.
Więc jest kompleksowy i co najważniejsze, operator pomoże wybrać też wykonawcę.
Czyli ten program jest taki kompleksowy. Mhm.
Tak wybierze w tym wypadku, czyli przedstawi listę wykonawców z danego okręgu, który tutaj działa. Beneficjent sobie oczywiście wybierze e, takiego wykonawcę, zrealizują tą inwestycję. Co ważne, realizacja inwestycji musi się zakończyć świadectwem charakterystyki energetycznej. Czyli mamy drugi poziom kontroli, gdzie przyjedzie osoba, która jest zapisana na, na listach meritowskich, czyli Ministerstwa Rozwoju i Technologii i ma uprawnienie do tego, żeby zrobić nam świadectwo charakterystyki energetycznej.
Z tego, co pan mówi, panie prezesie, to wygląda na to, że, że ten program ma ręce i nogi, właściwie rusza od podstaw, nie, nie wybiera jakichś jednych fragmentów całego tego procesu.
Dokładnie tak. Tak, tylko jest to kompleksowo i co najważniejsze jest transparentne, bo w tej chwili i beneficjenci, i wykonawcy wiedzą, za jakie pieniądze będą robić. Zrobiliśmy listę maksymalnych cen za poszczególne usługi i towary.
Mhm. Czyli jeżeli chcesz przystąpić do programu, a ty chcesz wykonać ten program, to wiesz, ile w rzeczywistości pieniędzy zarobisz już na samym początku. Bo mhm. z audytu będzie wynikało, jakiej wielkości jest ta inwestycja, więc okaże się, że załóżmy mamy sto tysięcy, będzie cały koszt inwestycji. Beneficjent wie, ok, muszę przygotować osiem tysięcy złotych na swój wkład. Jedna, druga strona wie, okres rozliczenia, przyspieszone też walidacje, przyspieszone też rozliczenie wniosków dzięki choćby tym kontrolom po drodze spowodują, że w tym wypadku nie będzie tak, jak mamy na tą chwilę, bo mamy problemy z wykonawcami, którzy narzekają na długi okres oczekiwania na pieniądze, ale to wynika też z dwóch spraw. Po pierwsze, ilość złożonych wniosków o płatności, czterokrotnie więcej niż w analogicznym okresie zeszłego roku, czyli widać ewidentnie, że wykonawcy się wystraszyli, że będziemy kontrolować i chcieli jak najszybciej złożyć wnioski o płatność.
Jasne.
A z drugiej strony, no to jeżeli będziemy mieli już ten okres przejścia bardzo szybki o, na, aha, i, i drugi powód zatrzymania tych płatności to są nieprawidłowości. Niestety wykonawcy bardzo często nadużywali zaufania wojewódzkich funduszy. Maksymalizowali ceny, gdzie one były trzy czterokrotnie wyższe niż ceny obowiązujące na rynku. No my z takimi rzeczami nie możemy się zgadzać i będziemy każdy z tych przypadków indywidualnie rozpatrywać. I w każdej sytuacji, gdzie jest maksymalne dofinansowanie, będą na pewno kontrole. Tego nie odpuścimy.
Jasne. Ostatnie pytanie, panie prezesie. Gdzie ci ludzie mają się zgłaszać? Do gmin?
Już mówię tak, w przypadku, kiedy by się okazało, że dana gmina jeszcze nie przystąpiła, chociaż ja uważam, że to jest proces ciągły, bo my przez cały czas przyjmujemy te gminy i się okazało, że w danej gminie nie ma możliwości skorzystania z programu Czyste Powietrze w tym maksymalnym dofinansowaniu i fakultatywnie w średnim, to w tym wypadku muszą się udać do wojewódzkiego funduszu, czyli w tym wypadku przyjechać do Opola.
Mhm.
Więc wiadomo, dla tych, co są w obwarzanku Opola, to nie jest jeszcze taka problematyczna sprawa, ale ktoś, jeżeli jest na skraju województwa, tym gorzej, więc dlatego też my zachęcamy wszystkie, wszystkich włodarzy, żeby przystąpili.
Im dalej, tym gorzej.
Dlatego też jest to dzisiejsze spotkanie, bo chcę pokazać włodarzom, że to jest też dla nich sprawdzam, bo jeżeli oni nie są w stanie zapewnić swoim mieszkańcom dostępu do jakiegoś programu, no to znaczy, że się nie nadają do rządzenia.
Tak.
No bo nie oszukujmy się, że
Ale to też jest ich interes, bo jak obywatele są zadowoleni, to z władzy, to, to jest szansa na drugą kadencję.
to wtedy jest szansa na drugą kadencję. To jest szansa na drugą kadencję, bo moim zdaniem każdy jest w stanie, oczywiście są małe gminy i tutaj też od razu mówimy, że one nie opłaca im się wprowadzić punktów opera-, operatorskich z tego względu, że zbyt mało mają tych wniosków, ale mogą łączyć siły, my też na to zezwalamy.
Jasne.
Jest porozumienie między gminami, tylko chęć zainteresowania. Ja wiem, że wszyscy się boją, bo to jest nowa, nowa reforma, dużo tych wymagań, ale to są wymagania na papierze, bo w rzeczywistości te, te gminy, które już brały udział w pilotażu w zeszłym roku, mówią, że to jest tak szeroko rozpisane, ale oni to w rzeczywistości robili, tylko że robili za dwieście złotych. A w tej chwili mają z tego tysiąc siedemset, więc jest szansa na dużo większe wynagrodzenie.
Jasne. Dziękuję, panie prezesie. No, czekamy na efekty tego programu. Miejmy nadzieję, że będą lepsze niż te z programów dotychczasowych.
Bardzo dziękuję. Bardzo panu dziękuję. Dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
Dziękuję państwu.